Dzień dobry w środę piątego listopada. Zacznijmy dzień z przewagą, a na początek podsumowanie rynków. We wtorek indeks WIG dwadzieścia spadł o dziewięć dziesiątych procent, a WIG o sześć dziesiątych procent. Obroty na G P W wyniosły jeden i dwie dziesiąte miliarda złotych. Najmocniej wśród chipów spadało C C C o trzy procent do stu pięćdziesięciu jeden złotych. Na szerokim rynku na uwagę zasługuje wzrost Unibep o cztery i dziewięć dziesiątych procent po publikacji kwartalnych wyników. Niemiecki DAX spadł o osiem dziesiątych procent. W Stanach Zjednoczonych główne indeksy zaliczyły istotne korekty pod presją spadków w spółkach związanych ze sztuczną inteligencją, takich jak Palantir. Inwestorzy coraz bardziej obawiają się przewartościowania tych akcji, zwłaszcza po szybkim wzroście cen, który trwał od kwietnia. Wczoraj wieczorem słabł złoty. Za dolara trzeba było zapłacić trzy złote i siedemdziesiąt jeden groszy, a za euro cztery dwadzieścia sześć. Ropa staniała o jeden procent do sześćdziesięciu dolarów za baryłkę W T I. H S B C przewiduje szybszy wzrost limitów wydobycia ropy przez OPEC Plus pod koniec dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Zasubskrybuj pełną wersję naszej prasówki, dla której ten podcast jest tylko uzupełnieniem. Subskrybując prasówkę, wspierasz rozwój naszego serwisu. Dołącz do największych firm doradczych i kancelarii prawnych w Polsce, które są już z nami. Aby dołączyć całą firmą, skontaktuj się przez b dwa b małpa biznes update kropka p l.
Gospodarka i makroekonomia.
Dane ekonomiczne. Według danych Narodowego Banku Polskiego zysk netto sektora bankowego w okresie od stycznia do września dwa tysiące dwudziestego piątego roku wyniósł trzydzieści sześć miliardów osiemdziesiąt milionów złotych, wzrastając o szesnaście i jedną dziesiątą procent rok do roku. Według danych Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa w okresie od stycznia do sierpnia eksport towarów rolno-spożywczych z Polski wzrósł o siedem i trzy dziesiąte procent rok do roku do trzydziestu siedmiu i siedmiu dziesiątych miliarda euro. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego liczba cudzoziemców wykonujących w Polsce pracę na koniec maja wyniosła jeden milion sześćdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset osób. Szpitale w całej Polsce ograniczają przyjęcia pacjentów, w tym chorych na raka, przez wyczerpane limity finansowania z Narodowego Funduszu Zdrowia, co skutkuje przekładaniem części planowych zabiegów nawet na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, a najtrudniejsza sytuacja panuje w województwie pomorskim. Narodowy Fundusz Zdrowia otrzymał dodatkowe trzy i pół miliarda złotych, ale tegoroczna luka finansowa wciąż wynosi około dziesięć i pół miliarda złotych, a w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku może wzrosnąć do dwudziestu trzech miliardów złotych. Prezydent Karol Nawrocki podpisał ustawę o promowaniu wytwarzania energii elektrycznej w morskich farmach wiatrowych, która ułatwi budowę farm na Bałtyku oraz będzie wspierać rozwój innych odnawialnych źródeł energii. Ustawa usprawni realizację projektów, doprecyzuje przepisy, umożliwi przeprowadzenie aukcji dla farm wiatrowych oraz wprowadzi cyfrowe mapy potencjału odnawialnych źródeł energii, pozwalając na rozwój morskiej energetyki z mocą pięć i dziewięć dziesiątych gigawata do dwa tysiące trzydziestego roku i osiemnaście gigawatów do dwa tysiące czterdziestego roku, wspierając transformację energetyczną Polski.
Ministerstwo Finansów ostrzega, że weto prezydenta do ustawy o kryptoaktywach oznaczałoby wielomiesięczne opóźnienie rozwoju polskiego rynku i uniemożliwiłoby rejestrowanie działalności pośrednictwa w Polsce od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Wiceminister Jurand Drop podkreśla, że ustawa jest najlepszym możliwym aktem prawnym dla sektora, opiera się na unijnym rozporządzeniu Markets in Crypto Assets, przewiduje nadzór Komisji Nadzoru Finansowego z ograniczonymi kompetencjami oraz jasno określonymi karami, a ewentualne weto sprzyjałoby firmom działającym nielegalnie. Wiadomości gospodarcze ze świata. Ministrowie do spraw klimatu Unii Europejskiej podejmą we wtorek próbę zatwierdzenia nowego celu klimatycznego, aby nie udać się na szczyt klimatyczny C O P trzydzieści w Brazylii bez porozumienia. Polska będzie głosować przeciw nowemu celowi klimatycznemu Unii Europejskiej na dwa tysiące czterdziesty rok, zakładającemu dziewięćdziesięcioprocentową redukcję emisji gazów cieplarnianych względem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, ponieważ jest on zbyt ambitny i nie wynika ze średnich unijnych. Minister klimatu Paulina Hennig-Kloska podkreśliła, że w tekście uwzględniono jednak wiele korzystnych dla Polski poprawek, takich jak wyłączenie przemysłu obronnego z polityki klimatycznej oraz możliwość rewizji celu w dwa tysiące trzydziestym i dwa tysiące trzydziestym piątym roku. Polska domaga się też zwiększenia udziału kredytów węglowych do dziesięciu procent wysiłku redukcyjnego zamiast proponowanych trzech procent, a także ochrony sektora zbrojeniowego przed celem klimatycznym. Wynik głosowania jest niepewny, a dalsze negocjacje mogą złagodzić ambitne cele i umożliwić ich przyjęcie. Europejskie banki coraz bardziej polegają na finansowaniu w dolarach amerykańskich, które stanowi około dwadzieścia jeden i jedna dziesiąta procent ich łącznego finansowania i trzydzieści dwa procent ekspozycji w walutach obcych, co rodzi ryzyko w przypadku ograniczenia dostępu do tego finansowania. Regulatorzy unijni monitorują te tendencje, gdyż ograniczenia w dolarowym finansowaniu mogą zmusić banki do szybkiej redukcji bilansów i ograniczenia kredytów, wpływając negatywnie na gospodarkę europejską. Wzrost uzależnienia jest związany z potencjalnymi zaburzeniami polityki pieniężnej Stanów Zjednoczonych lub wydarzeniami geopolitycznymi, co może zagrozić stabilności finansowej w Unii Europejskiej. trzy miliony osób ubiegało się o azyl w krajach Organizacji Współpracy Gospodarczej i Rozwoju w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, co jest najwyższą liczbą w historii. Chiński resort handlu zarzuca władzom Holandii powodowanie chaosu na rynku półprzewodników. Donald Trump udzielił poparcia Andrew Cuomo w wyborach na burmistrza Nowego Jorku i zagroził ograniczeniem federalnych funduszy, jeśli zwycięży kandydat demokratyczny Zohran Mamdani. Prezydent Serbii Aleksandar Vučić zapowiedział przedterminowe wybory parlamentarne po roku masowych antyrządowych protestów wywołanych katastrofą budowlaną na dworcu w Nowym Sadzie, gdzie zginęło szesnaście osób. Protestujący oskarżają władze o zaniedbania i korupcję, a dzień przed rocznicą tragedii Vučić przeprosił ich za wcześniejsze oskarżenia o terroryzm i organizowanie kolorowej rewolucji.
Biznes.
Grupa Azoty z nową strategią do dwa tysiące trzydziestego roku, która zakłada osiągnięcie rocznych przychodów na poziomie między siedemnaście a osiemnaście miliardów złotych oraz wyniku EBITDA między jeden i dziewięć dziesiątych a dwa miliardy złotych, co ma zapewnić marżę EBITDA powyżej dziesięć procent.
Planowane nakłady inwestycyjne CAPEX w latach dwa tysiące dwudziestego piątego do dwa tysiące trzydziestego wyniosą między trzy a cztery miliardy złotych, częściowo z finansowania zewnętrznego. Kluczowym segmentem pozostają nawozy, a także rozwój nowego segmentu chemii dla obronności i modernizacja infrastruktury logistycznej. Grupa chce utrzymać pozycję wicelidera rynku nawozów w Unii Europejskiej, przekraczając pięćdziesiąt procent udziału w Polsce, jednocześnie redukując ślad węglowy o dziewięć procent do dwa tysiące trzydziestego roku. Grupa planuje również kompleksową transformację organizacyjną oraz program naprawczy Azoty Biznes do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, obejmujący między innymi optymalizację kosztów i zatrudnienia. Ponadto Azoty chcą nowego właściciela dla segmentu poliolefin. Zakończenie negocjacji z interesariuszami do końca roku jest realne. Grupa InPost we współpracy z B N P Paribas umieści maszyny Paczkomat w strefach całodobowych centrów klienta banku w ośmiu placówkach w sześciu miastach Polski, między innymi w Warszawie, Krakowie i Gdyni. Inicjatywa ma zwiększyć dostępność sieci Paczkomat oraz wygodę klientów, a w kolejnych miesiącach planowane jest rozszerzenie współpracy o kolejne lokalizacje. Skanska zainwestuje około siedemdziesiąt cztery miliony euro w budowę piątej fazy biurowca Nowy Rynek w Poznaniu, który będzie pierwszym w Polsce komercyjnym budynkiem o zerowej emisji dwutlenku węgla netto na poziomie operacyjnym. Budowa sześciopiętrowego biurowca o powierzchni około dwudziestu dziewięciu tysięcy metrów kwadratowych rozpocznie się w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a zakończenie planowane jest na czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Krótki flash wiadomości biznesowych ze świata. Gigant naftowy Sinopec z Chin łączy siły z południowo-koreańskim L G Chem, aby rozwijać materiały do baterii. Norweski Fundusz Majątkowy zapowiedział, że zagłosuje przeciwko zatwierdzeniu proponowanego pakietu wynagrodzeń dla dyrektora generalnego Tesli Elona Muska, który mógłby osiągnąć wartość nawet jednego biliona dolarów w akcjach w ciągu dekady.
Transakcje i finansowanie.
Fundusz korporacyjny Venture Capital Grupy Orlen zainwestował w Energy Impact Partners, jeden z największych funduszy wspierających technologie klimatyczne, energetyczne i przemysłowe, dołączając do flagowego programu Flagship Fund trzeciego. Dzięki temu Orlen V C zyskuje dostęp do innowacyjnych spółek technologicznych i przyspiesza wdrażanie innowacji w obszarze transformacji energetycznej oraz unowocześniania procesów rafineryjnych. Inwestycja wpisuje się w strategię Grupy Orlen na rzecz osiągnięcia neutralności emisyjnej do dwa tysiące pięćdziesiątego roku i czyni Orlen pierwszą spółką z Europy Środkowej w gronie tego globalnego funduszu. Sieć klinik Galileo Medical przejęła łódzką przychodnię zdrowia psychicznego M K K Trimed, co jest kolejnym krokiem w realizacji strategii konsolidacji rynku usług medycznych w Polsce. Po tej transakcji grupa posiada sześć placówek w czterech miastach, współpracując z ponad stu specjalistami z zakresu ortopedii, fizjoterapii, psychiatrii i psychologii. Firma planuje dalszą ekspansję, rozszerzenie oferty well-being dla firm oraz rozwój nowych usług, w tym e-commerce dla pacjentów. Komisja Europejska przyznała dwa i dziewięć dziesiątych miliarda euro dofinansowania sześćdziesięciu jeden innowacyjnym projektowi technologicznym o zerowej emisji netto, w tym trzem polskim, takim jak budowa zakładu recyklingu baterii Polvolt w Zawierciu. Projekty te mają duży potencjał redukcji emisji gazów cieplarnianych i wpisują się w cele neutralności klimatycznej do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Polska realizuje już sześć projektów z Funduszu Innowacyjnego o łącznej wartości grantów na poziomie trzystu trzydziestu siedmiu i dziewięciu dziesiątych miliona euro, przyczyniających się do dekarbonizacji Europy.
C S Store, producent oprogramowania do automatycznego przyjmowania zamówień online od klientów hurtowych, zadebiutuje na rynku New Connect piątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Firma oferuje platformę automatyzującą proces obsługi zamówień i integrującą się z systemami Enterprise Resource Planning. Debiut nie będzie wiązał się z emisją nowych akcji, a spółka wcześniej pozyskała ponad trzy miliony złotych na rozwój produktu i marketing. Transakcje i finansowanie na świecie. Firma Ørsted sprzedała pięćdziesiąt procent udziałów w swoim największym na świecie morskim projekcie wiatrowym Hornsea trzy w Wielkiej Brytanii za około sześć i pół miliarda dolarów. Transakcja ta została zawarta z funduszami zarządzanymi przez Apollo Global Management, które zobowiązały się do sfinansowania połowy kosztów pozostałej fazy budowy farmy wiatrowej. Kimberly-Clark, gigant w sektorze dóbr konsumpcyjnych, zgodził się na nabycie spółki zależnej Johnson and Johnson Kenvue, producenta Tylenolu, w transakcji o wartości czterdzieści osiem i siedem dziesiątych miliarda dolarów, co stanowi czterdziestosiedmioprocentową premię wobec ceny rynkowej.
Prawo i podatki.
Rząd przyjął nowelizację ustawy o akcyzie, dostosowując przepisy do nowej polskiej klasyfikacji działalności obowiązującej od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego zwolnienia z akcyzy dla zakładów energochłonnych będą uwzględniać zarówno nową, jak i dotychczasową klasyfikację polskiej klasyfikacji działalności, co ułatwi przedsiębiorcom korzystanie z ulg. Dodatkowo w Sejmie trwają prace nad projektem podwyższającym stawki akcyzy na alkohol o piętnaście procent w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku i kolejne dziesięć procent w dwa tysiące dwudziestym siódmym, co wpłynie na ceny piwa, wina, wódki i napojów fermentowanych. Rząd przyjął projekt ustawy likwidujący nadużycia pełnomocnictw w spółdzielniach mieszkaniowych oraz kończący zdalne walne zgromadzenia, które umożliwiały manipulacje i przejmowanie zarządów. Pełnomocnikiem będzie mógł być tylko inny członek spółdzielni, adwokat lub osoba bliska, a głosowanie nad wyborem zarządu i rad nadzorczych będzie możliwe wyłącznie osobiście. Projekt przywraca też jawność decyzji, eliminując covidowe procedury zdalnego głosowania i ułatwia przekształcanie prawa do lokalu spółdzielczego w odrębną własność. Znowelizowane przepisy prawa zamówień publicznych pozwalają inwestorom publicznym wykluczać z przetargów firmy spoza Unii Europejskiej oraz z państw bez porozumień handlowych, co budzi duże kontrowersje i wywołuje presję na wprowadzenie jeszcze ostrzejszych ograniczeń. Eksperci i dostawcy ostrzegają przed ryzykiem niedoborów materiałów i wzrostem cen, a niektóre firmy takie jak Gaz System samodzielnie stosują te ograniczenia, wykluczając dostawców spoza tak zwanych państw trzecich. Może to znacząco zmienić rynek zamówień publicznych, powodując konieczność tworzenia dalszych regulacji prawnych i wpływając na dostępność materiałów oraz stabilność inwestycji. Jak podaje Puls Biznesu, Gazprom nie wykonuje prawomocnego wyroku Polskiego Sądu Apelacyjnego z sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, który utrzymał karę czterdzieści milionów euro za brak współpracy z Urzędem Ochrony Konkurencji i Konsumentów w postępowaniu dotyczącym dokumentów związanych z budową gazociągu Nord Stream dwa. Rosyjski gigant odmówił udostępnienia wymaganych informacji, co skutkowało nałożeniem kary w dwa tysiące dwudziestym roku obniżonej później przez sądy do obecnej wysokości. Prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów zapowiedział chęć wyegzekwowania zapłaty, jednak ze względu na brak współpracy Gazpromu i polityczne napięcia skuteczne działania egzekucyjne nadal pozostają wyzwaniem.
Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku zmienią się limity odliczeń podatkowych dla przedsiębiorców kupujących samochody firmowe. Pojazdy spalinowe o wyższej emisji dwutlenku węgla mają niższy limit wynoszący sto tysięcy złotych zamiast dotychczasowych stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, co znacząco obniży opłacalność leasingu. Przepisy promują zakup samochodów elektrycznych, które mają utrzymany limit odliczeń na poziomie dwustu dwudziestu pięciu tysięcy złotych, choć wielu przedsiębiorców może szukać sposobów na obejście nowych zasad, na przykład przez kupno pojazdów specjalistycznych, gdzie limity nie obowiązują. Warto rozważyć zakup auta jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, by skorzystać z korzystniejszych warunków leasingu przed wprowadzeniem zmian. Sąd Najwyższy orzekł, że umowa rozdzielności majątkowej jest ważna i wiążąca nawet wtedy, gdy została zawarta tylko w celu zabezpieczenia majątku wspólnego przed ryzykiem długów wynikających z działalności jednego z małżonków. Sąd Najwyższy podkreślił, że nie ma znaczenia, iż biznes jednego z małżonków ostatecznie nie przyniósł strat, ponieważ ryzyka działalności gospodarczej nie da się zwykle przewidzieć. W konsekwencji sądy niższych instancji nie zakwestionowały intercyzy, a Sąd Najwyższy potwierdził jej ważność, odrzucając argumenty o sprzeczności z zasadami współżycia społecznego czy zmianie okoliczności. Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że przy obliczaniu proporcji odliczenia podatku od towarów i usług w procedurze V A T, marża podstawą jest jedynie wartość samej marży pomniejszona o podatek, a nie cała wartość sprzedaży. Sąd podkreślił, że obrót w tym kontekście oznacza wartość stanowiącą podstawę opodatkowania, co zmienia dotychczasowe praktyki podatników. Wyrok ten dotyczy szczególnie podmiotów, które łączą sprzedaż w systemie V A T marża z innymi formami działalności i znacząco wpłynie na sposób rozliczeń V A T. Dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej poinformował, że zagraniczna wróżka udzielająca zdalnie porad astrologicznych, mieszkająca i prowadząca działalność w Polsce, musi rozliczać podatek od towarów i usług w naszym kraju, ponieważ jej stałe miejsce prowadzenia działalności znajduje się na terytorium Polski. Podkreślił, że astrologia nie jest uważana za dziedzinę nauki, a usługi astrologiczne to nieprofesjonalne doradztwo, dlatego powinny być opodatkowane zgodnie z polskimi przepisami V A T. Mimo że podatniczka uważała, że V A T powinien być płacony za granicą, dyrektor K I S wskazał, że miejsce świadczenia usług jest tam, gdzie podejmuje się istotne decyzje, czyli w Polsce. Wiadomości prawne ze świata. Getty Images w dużej mierze przegrało przełomowy proces w Wielkiej Brytanii przeciwko Stability A I, która wykorzystała ich zdjęcia do trenowania generatora obrazów sztucznej inteligencji Stable Diffusion. Sąd oddalił większość roszczeń Getty dotyczących praw autorskich, ale uznał naruszenie znaków towarowych, tworząc precedens odpowiedzialności dostawców modeli sztucznej inteligencji za treści generowane przez systemy. Getty planuje wykorzystać ten wyrok w sporze w Stanach Zjednoczonych, podkreślając trudności twórców w ochronie własności intelektualnej przed nieautoryzowanym użyciem przez sztuczną inteligencję. Sąd w Stanach Zjednoczonych zezwolił na pozew przeciwko Procter and Gamble, którego zarzut dotyczy opakowania pasty do zębów Kids Crest, sugerującego, że dzieci mogą używać więcej pasty niż jest to bezpieczne. W pozwie wskazano, że kolorowe opakowania z postaciami z bajek i atrakcyjnymi smakami mogą wprowadzać rodziców w błąd, sugerując, że produkt jest wyjątkowo bezpieczny, mimo że zawiera takie samo stężenie fluorku jak pasta dla dorosłych, a to stwarza ryzyko przedawkowania i problemów zdrowotnych u dzieci.
Sędzia podkreślił, że używanie fluoryzowanych past w nadmiarze stanowi istotne zagrożenie zdrowia, a producenci mogą być pociągnięci do odpowiedzialności za nierzetelne oznakowanie i brak wystarczających ostrzeżeń na opakowaniu produktu Kids Crest. First Brands, amerykański producent części samochodowych, pozwał byłego dyrektora generalnego i założyciela Patricka Jamesa, oskarżając go o zorganizowanie oszustwa finansowego na miliardy dolarów, które doprowadziło firmę do niewypłacalności. Według pozwu James dopuścił się fałszowania faktur i podwójnego zastawiania zabezpieczeń, co spowodowało powstanie zobowiązań firmy na co najmniej dwa i trzy dziesiąte miliarda dolarów. James zrezygnował z funkcji dyrektora generalnego i popiera powołanie kuratora do zbadania praktyk finansowych spółki w okresie poprzedzającym upadłość First Brands. To już wszystkie informacje w podcaście. Więcej wiadomości dotyczących transakcji, danych i badań rynkowych oraz wyników finansowych i rekomendacji znajdą Państwo w naszej prasówce, na którą można zapisać się na business update kropka p l. Subskrybując prasówkę wspieracie powstawanie podcastu. Życzymy owocnego dnia i do usłyszenia w kolejnym wydaniu.